Hej, to ja, Kasia, kanał Scrapkate. Dzisiaj robię mm, stronę do mojego journala, czyli taką po prostu kreatywną stronę. Sobie sprawdzę jakieś tam techniki, znaczy może nie nowe, ale e, taki po prostu obrazek. Obrazek, który mm, będzie mi się kojarzył, mi się kojarzy z, właściwie z wakacjami, z jakimś takim, wiecie, latem i tak dalej. E, no i tak sobie postanowiłam, że sobie go zrobię. E, jeżeli chodzi o inspirację, to muszę Wam powiedzieć, że ostatnio oglądam dużo kanału Wiki, ona ma na imię, ale nie powiem wam, jakie ona ma nazwisko. W opisie tam na dole będzie napisane dokładnie nazwa jej kanału, bo to nie jest Polka i po prostu nie umiem w ogóle nawet przeczytać tego <laughs> nazwiska, co dopiero powiedzieć. Ale ona właśnie robi stronę do journala, po prostu robi no coś niesamowitego, robi takie piękne te strony, że wkurza mnie to, że ja nie jestem taka dobra. Ja nawet nie jestem w jednej piątej taka dobra i w ogóle połowy nie mam tego sprzętu, co ona ma, znaczy sprzętu, nawet nie sprzętu, ona ma jakieś tam farby takie, których ja nie mam, nieważne. A ja sobie tak zrobię tym swoimi rzeczami, które mam ja. No i nie wiem, co mi z tego wyjdzie. Tu to jest wycięte, znaczy zastemplowałam sobie z tego zestawu tą dziewczynkę z tym kotkiem. No jest taki właśnie wakacyjny klimat, tutaj będzie później teczka, jakieś tam wakacyjne Um, jakieś, nie wiem, bilety, tu jakiś samolot jest w kółku, jakiś, to jest jakiś stempel taki na y, niby wyjazdowy, nie wiem. W każdym razie takie wakacyjne klimaty. No i postemplowałam sobie motylka. Y, dwa mam takie, nie wiem, czy coś będzie widać w ogóle. Taki motylek dwa razy, a drugi motylek jest z zestawu e, takiego też, e, to jest chyba Scrapberries, no. Ten aniołek. No i akurat te wszystkie rzeczy pokolorowałam e, kredkami, które zawinęłam mojej koleżance i sobie bezczelnie używam raz na jakiś czas. Powinna mi to dawno odesłać, ale czekam, aż ona do mnie przyjedzie i właśnie nie doczekam, więc chyba jej to wyślę w końcu. W każdym razie takie akwarelowe kredeczki i je się później rozmazuje wodą. Ja mam taki pędzelek wodny też od tej samej mojej kochanej koleżanki. Pozdrawiam Cię, Ala. I ona sobie tak, sobie tak malowałam tym. Nie umiem tego robić za bardzo i to kolorowałam akurat markerami. Moje markery już wam kiedyś pokazywałam. No, no i tak sobie pomyślałam. Te modele trochę są za duże, szczerze mówiąc, ale pff, dobra, trudno.
I teraz tak, ona zawsze pokrywa stronę e, gesso, gesso, czy jak tam chcecie, tylko tak się właśnie zastanawiam, bo jak ja pokryję stronę gesso, to wtedy ona się zrobi taka biała. Za bardzo bym nie chciała, żeby ona była biała, bo właśnie specjalnie wzięłam kolor taki, e, papier już od konkretnym kolorem, bo będę chciała robić taką żółto-zieloną tą stronę i ta baza, ta żółtawo-pomarańczowa mi trochę pomoże w głębi tego koloru. I tu mam takie dwie zwykłe farby akrylowe i sobie je będę rozmazywać. I właśnie Wiki pokazywała, że ona to robi właśnie, yy, robi ciapki tylko tym, potem rozmazuje tą chusteczką dla dzieci. One są prawie, powinny być prawie suche, moja nie jest prawie sucha. Więc w ogóle to nie wiem, co mi z tego wyjdzie, ale mam nadzieję, że coś mi wyjdzie. Dobra, no więc tak, zrobimy sobie, yy, nie, jeszcze zieloną użyjemy. No i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Jej wychodzi. Ona ma w ogóle, używa często farb od Tima Holtza, tych distress, distressowych takich, tych z taką, z taką gąbeczką. No i ona sobie robi tak, o, i sobie tak rozmazuje ten kolor. To my sobie też tak rozmarzemy, o. Hmm. No i ten efekt wygląda troszkę lepiej. A ja wiem, czemu ona dżesuje, bo to właśnie teraz tą kartkę trochę yy, wy, znaczy wygina, no po prostu moczy ta farba. Ale dobra. Coś tam wyjdzie. Pierdół. Chyba o to chodzi. No ale zobaczymy, co mi się tu uda pokombinować, wykombinować. Sobie teraz te kolory połączymy. No, zdecydowanie jej o to chodzi. Jeez. Dobra. I tutaj jeszcze sobie pociągniemy znowu zielonym na górze. Troszkę tu. Ups! Zrobię taki mega mocno zielony. No zakrę... Zakręcaj się. To jest dość mocny zielony. No ale go rozmarzemy, to trochę przestanie być zielony. Dobra, i znowu biały, znaczy znowu żółty.
Okej. Już mi trochę brakuje miejsca na tej mojej, na tej mojej tej gąbeczce. Nie gąbeczka, tylko... Dobra. Tu sobie jeszcze trochę pociapam, żeby troszkę zgubić to połączenie tych kolorów. Dobra. Jakieś mamy tło. Teraz tak. Czy my ją od razu sobie przykleimy? Dobra, jeszcze może nie. Teraz tak, powinnam sobie to wysuszyć. Kurczę, mam nadzieję, że mnie słyszycie. Yy, zaraz wracam. Ok, wysuszyłam sobie. Troszkę podsuszyłam. Dobra, i teraz muszę zobaczyć, jak to będzie. Moja motylowa strona. Okej. Tylko tak, yy, chciałabym jeszcze zrobić taki, pomyślałam sobie o takim letnim deszczyku. Letni deszczyk pomoże mi zrobić pasta strukturalna i taka maska, którą kupiłam na zlocie, kurczę, nie pamiętam skąd to jest. Chyba z, mm, albo z Agaterii, albo z latarni morskiej Holender. Nie, to jest od Aidy. Sorry. To jest, tak mi się wydaje, że od Aidy. I zrobimy sobie taki letni deszczyk. I żeby zrobić letni deszczyk, to będzie na przykład trochę niebieski, taki błękitnawy. Ja tu mam jakiś kawałek folii, to sobie wezmę tą folię. Weźmiemy sobie modelującą pastę. E, moment. Muszę wziąć. Dobra, do nakładania mój patyczek. No i oczywiście musimy ją trochę zabłękicić. A nie, ja mam gdzieś błękitny, poczekajcie. Mam farbę taką. Dobra. Moja błękitna farba nazywa się Acrylic Paint z Artiste D P Crafts. Artiste. No i teraz sobie lecimy trochę tej farbki. Ona już jest bardzo jasna, więc ten nasz deszcz będzie naprawdę jaśniutki. Ale właśnie o to mi chodzi, żeby on był taki delikatnie błękitny, żeby tylko nie był biały, żeby był taki, wiecie, złamany trochę tym niebieskim. I ja sobie tak mieszam, mieszam, mieszam. I tym sposobem uzyskamy taką właśnie lekko błękitną pastę. I jak już sobie ją zrobimy, ona wygląda prawie jak biała, ale nie jest biała.
To teraz sobie ją nałożymy. Ups. Już się poprałam cała. Dobra, pastę mamy. Teraz bierzemy sobie naszą łąkę i lecimy z naszym dyszczem. Najgorsze jest to, że ja zawsze jak nakładam tą pastę i jak robię takiego typu wzory, to po prostu później nie umiem tego połączyć. To znaczy robię kawałek i teraz chcę zrobić obok następny deszcz i po prostu boję się, że tą, e, że tą maską zepsuję sobie ten efekt, który mam teraz tutaj. No ale staram się zrobić tak, żeby tego nie popsuć. Tu sobie damy tak. Nie chcę dawać na całej. No to wiecie, ja wiem, że to jest, że to ma być deszcz i tylko o to mi chodzi. Nie musi być na całej górze, tylko troszkę. Chcę, żeby tego deszczu było. Troszkę tu. I troszkę tu. O. Trzeba ostrożnie, żeby gdzieś nie wyjechać za bardzo ten, ten. Właśnie to jest takie trochę bawienie się, no ale no właśnie ja po to to robię, żeby się pobawić, nie? O, już trochę wyjechałam tutaj tą pastą. Ale ja sobie to mogę zaraz wziąć nożykiem. Nożyk, nożyk. Ej. Ach, nie macie prawie, że. Dobra, tu jeszcze sobie damy trochę z tej strony. Troszkę wyżej sobie tu jeszcze damy. O! Mam nadzieję, że mi nie zabraknie pasty. Później dorobić taki sam kolor to już jest problem. Podniosimy, dobra. Czekajcie, trochę sobie to wytrę tutaj tą... Gdzie jest ta moja chusteczka? Ktoś widział moją chusteczkę, tą, co tu używałam? Już ją wyrzuciłam, czy co z nią zrobiłam? Oczywiście, że ją wyrzuciłam, bo ona była cała brudna. Okej. Czekajcie, bo mi rąk brakuje. A. Dobra. I jeszcze sobie zrobimy U. Dobra. O ty. Okej. Uhu! Tutaj to sobie pojechałam. Właśnie tego zawsze się boję.
Ale nie szkodzi, tu sobie nakleimy motylki i tego nie będzie za bardzo widać. Wiecie co? I sobie może... Nie, nie, nie będę cudowała, bo już myślałam, że sobie robię jakieś tam te maśki. Wyjmiemy to. Tu jeszcze mamy sporo tej pasty, więc możemy sobie ją odłożyć. Mam takie słoiczki, potem sobie do tej słoiczka przełożę. A na razie, a na razie sobie tutaj wytrzemy nasz, nasze miejsce pracy. Wytrzemy sobie naszą, naszą maskę. Dobra. To jest w ogóle wszystko tak napaćkane tej macie mojej już jest cała taka brudna, że w sumie ja wycieram to już jakieś stare rzeczy w ogóle. Dobra. I teraz trochę podsuszymy znowu. Dobra, podsuszyłam to trochę. Troszku. No i co? I teraz sobie chcę. Teraz sobie chcę, przykleimy sobie teraz naszą laluńkę. Yy, dobra, daj mi tutaj to. Powiedziała mi jedna Asia, może z tej strony? Powiedziała mi Asia, że ten klej jest taki jak Magic, więc nie boję się go użyć. Mam klej, nie zawaham się go użyć. Przykleimy sobie naszą marzycielkę. To niby ja jestem, nie? Wiecie, o co chodzi? Prawda, nijak do mnie niepodobna. Ale pff, co tam? Wsadzamy sobie naszą lalunię. Okej. Teraz lecimy z motylami. Motyle to są takie... Ja bardzo lubię motyle. Mi się motyle w ogóle kojarzą z taką właśnie wolnością, kolorem. Takie po prostu... Myślę, że w, w raju jest najwięcej właśnie motyli. Bo one są takie delikatne, takie wdzięczne i w ogóle takie... <laughs> Dlatego właśnie tutaj będą motylki. One mogły być w sumie trójwymiarowe, znaczy w sensie ruchome, jakieś są sterczące, ale nie, chcę tą stronę zrobić płaską właśnie, wiecie? Pierwszy raz chyba chcę zrobić coś płaskiego. Pewnie skończy się i tak, że coś tam zrobię niepłaskiego. Oj, mam przerwę w kleju, dobra. Dobra.
Druga. Trzeci motylek. Faktycznie ta butelka może być średnio po ten średnio dobra do Magica, bo ja ją kupiłam po to, żeby sobie tam Magica później wlać, ale ona jest taka strasznie faktycznie mm, twarda taka i tak trochę się średnio nią wyciska. No ale cóż. Tak sobie teraz myślę, że ja sobie te motylki zrobię z prawej strony, a z lewej może sobie jakiś napis walnę, żeby tak było wiadomo, o co tu w ogóle kaman na tej stronie. Dobra. Damy jeszcze jednego. Kurczę, spać mi się trochę chce. Ale muszę to dzisiaj zrobić, bo jak tego dzisiaj nie zrobię, to tego nie zrobię. Więc dobra. Mamy motyle. Mamy nasze motyle. I teraz co? No i teraz sobie weźmiemy i nakleimy jeszcze, nie nakleimy, tylko przystemplujemy sobie coś. Tu jest taki napis Summertime Memories. Będzie idealnie mi tu pasował. Jest tak drobniusi. Tak drobniusi, że ledwo go widać. Mam nadzieję, że go będzie widać w ogóle tutaj. I my go na razie sobie nastemplujemy. A nie, nie ten. O kurka. Help, help. Ubrudziłam się, momento. Dobra. I co? No i ten napis jest strasznie taki bardzo słabo widoczny. Znaczy maleńki po prostu. Mam nadzieję, że go będzie widać. Dlatego zrobimy go ar- archiwalem, bo on jest taki dość ładny i ciemny i mocny. Tutaj zrobimy w tej przerwie. O. Dobra. Fajne są te stemple, bo yy, znaczy nie wiem, czy to jest kwestia tego, że one są właśnie te akrylowe, a nie gumowe. One tak się ładnie przysysają. Jak na przykład teraz odbijam tutaj tusz, yy, odcisnęłam go tutaj, to już praktycznie tutaj tuszu nie ma, bo on się tak ładnie odcisnął. Nie wiem, czy te drewniane tak samo ro- robią, reagują, czy nie. Dobra, coś tu jeszcze mamy. Don't be blue. Don't be blue, albo tu jest postcard specially for you. No nie, to nie jest do postcard. A tu jeszcze jest co?
At, the, at our the co? Coś tam the best day ever, ale nie. Ale jeszcze zrobimy sobie to be, don't be blue. To też sobie następlujemy. No bo to oczywiste jest. Dobra. Okej. Troszkę za, no, nie, no dobrze jest. Wiecie co, ta strona jest strasznie prosta, ale mi się podoba. <laughs> No praktycznie nic nie ma na tej stronie, a już mi się podoba. No, fajnie, co? Okej. Dobra. Teraz tak. Co my tu jeszcze możemy wykombinować? Poczekajcie. Wiecie, co jeszcze mam e, takie... E, to są perełki w płynie. One występują w wielu kolorach, a ja właśnie mam między innymi przezroczyste i one są, dają świetny efekt właśnie wody. Także sobie porobimy tutaj troszeczkę takich wodnych mm, kropelek. A to wzięłam e, Stickles, czyli ten brokat w kleju, czarny, bo chciałabym tutaj niektóre te motyle, albo i wszystkie motyle, lekko pobrokatować, żeby one były jeszcze takie naprawdę takie wow, wiecie o co chodzi. Także najpierw sobie tak się zastanawiam, co zrobić, żeby nie zepsuć sobie później pracy, bo jak będę robiła jedno, to sobie zepsuję drugie. I jeszcze mam do odbicia, tu mam datę, to sobie odbiję tutaj dzisiejszą datę. Może ja sobie najpierw ją odbiję. To też jest zestaw z Scrapberries, bardzo fajne są te zestawy. One się świetnie nadają na przykład do y, planerów, takich rzeczy. Tak mi się wydaje, bo mają takie fajne właśnie sentencje, napisy, jakieś takie elementy, wiecie, takie wonderful y, world, jakieś tam. Myślałam, że to jest wonderful day akurat, ale dobra. Dałam przykład. Nie, nie, że padało to nie. Właśnie myślałam, że dać, że padało, bo tu pada niby na tym zdjęciu, ale nie zmieści mi się to już nigdzie. Więc damy tylko tą datę. Dobra. Bo mam dwie daty, mam tą, mam tylko jeszcze jedną podobną, ale ta jest taka bardzo delikatna, więc w sumie nawet dobrze, że ta, ta bo, bo tutaj nie chcę, żeby tak było za dużo tych napisów nawalone. Także tu sobie przybijamy datę. Yy, tutaj. O. Nie mogę za bardzo naciskać, bo jak za bardzo nacisnę i rozklapię ten napis, to, to on się tak na kartce rozklapia i wychodzi ciapa, a nie napis. Dlatego musiałam tak delikatnie dotknąć, żeby nie za delikatnie było, żeby się odbiło, a z drugiej strony, żeby nie było, wiecie, żeby się nie rozciapało.
Okej, okay. Wkładam sobie datę z powrotem. No i robimy sobie teraz tak. Najpierw chyba sobie zrobimy y, motylki. Czyli biorę sobie ten mój y, klej. Przepraszam Was bardzo, ale bateria mi siadła. Hmm. No i stwierdziłam, że nie mam ja już czasu, żeby czekać, aż się naładuje i nagrać, jak to się robi. Ale w sumie nic takiego się nie wydarzyło tutaj, oprócz tego, że dodałam ten brokat na te motylki. No i tą wodę. O, nie wiem, czy tak będzie widać. Widzicie tą wodę? No, ona sobie tam jest. Tutaj na tym, o. No. No i tak wygląda mój obrazek. Tutaj nie mogę sobie przypomnieć, który dzisiaj jest. Więc zostawiam wolne miejsce. Muszę zaraz sprawdzić, który dzisiaj jest, bo dzisiaj mam wolne i jakoś w ogóle nie kojarzę, który dzisiaj jest dzień miesiąca. Także wpiszę sobie tutaj dzień miesiąca. No i to takie moje wakacyjne wspomnienia. W sensie, no. W sumie to wakacje będę miała tak naprawdę, no ale takie moje lat, lato w pigułce. Bardzo dziękuję i polecam Wam y, pracę właśnie z tymi wszystkimi y, mediami, czyli farbki, te wszystkie y, w płynie, perełki, y, masy strukturalne, pasty. To jest naprawdę fajna zabawa i to później fajny efekt jest coś innego. Ale fajnie wyglądają te kropeczki, szkoda, że wy tego nie widzicie. O, może widzicie, o, widzicie? Ile tych kropelek? Hmm, fajnie. No dobra, to buziaki i do następnego filmu. Pa!